Nie, jak ten nie odbierze, jak ten typ nie odbierze, to ja już to
Witaj, tu Irek. Po sygnale zostaw wiadomość.
No cześć Irek, ja mam dla ciebie pracę w burdelu, byś sprzątał pokoje po seksie i tak dalej, prezerwatywy wyrzucał. Odezwij się, jak jesteś chętny. Z rana jestem dostępny. Jestem szefem burdelu. Na razie. <laughs> <laughs> Odsłucha rano, Irek. Ja pierdolę, no Irek dojebał do pieca, nie? Kolejny kurwa w ogóle nie odbiera. Ja nie wiem, co jest z tymi ludźmi, nie? Czy ci ludzie za przeproszeniem są jacyś chorzy, że oni takie coś robią? Halo?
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 Dzień dobry.
Co tam?
Dzwonię w sprawie pracy. Pan to jest aktualne? Halo? Pan szuka pracy, tak? Halo? Szuka pan pracy? No i patrz, od razu się chuj rozłączył, no. Dobra, do niego dzwonimy. Halo?
Halo, halo.
Halo, dzień dobry, ksiądz Marek Łuszkiewicz z tej strony, ja dzwonię z ofertą pracy.
Tak, tak.
Pan z Warszawy jest?
Tak, tak, ja jestem z Warszawy, z Woli.
Ja chciałem panu zaoferować pracę w kościele jako kościelny, że zbierałby pan na tacę wino, szykował do mszy i na plebanii sprzątał.
No raczej, raczej nie.
Tak? Ej, odrzucił ofertę pracy od razu, nie da się gadać z tymi ludźmi w ogóle. Pyk, pyk, pyk.
Słucham?
Halo, dzień dobry.
Tak?
Dzwonię w sprawie zegarka Kasia, to jest aktualne?
Tak.
Pan mi powie, to jest na odbiór własny, czy wysyłkę też pan robi?
Odbiór własny.
Aha. To bym jutro podjechał, tak o 4 rano pasuje?
O czwartej rano to nie warto, to chyba pan sobie robi żarty.
No nie, przed robotą bym podjechał, bo mi zależy na tym zegarku, bo to dla chłopaka na walentynki chcę kupić i po prostu muszę go mieć do 14, tak?
Rozumiem, to proszę przyjechać po pracy. Bo ja już czwartej.
Aha. Po pracy to o 23 by pasowało wtedy?
To proszę przyjechać tak około 22.
Aha.
A może być o 23.
A z ceny coś pan zjedzie, bo to za 200 zł jest wystawiony, tak?
Może. No to tak jak jest cena, 5 zł na piwo opuszczę.
Nie, to za 150 zł na paliwo pan opuści.
Nie, 150 to nie sprzedam.
Aha, to za 190 chociaż.
Dobrze, proszę przyjechać.
190 zł, ja z dzieckiem przyjadę, to się dziecko jeszcze uśmiechnie do pana.
Dobrze.
Pan mi powie, tam jest jakiś GPS albo mapy, Google można wgrać do tego zegarka?
A skąd pan jest w stronie?
Skąd?
Skąd pan jest, w jakiej miejscowości?
Z Torunia.
No to zapraszam.
No, ale o to mi chodzi, czy tam mapy do tego zegarka można wgrać albo jakiegoś GPS-a.
Zegarek tu nie ma żadnych tam funkcji mediów, nic tego typu.
Ale jakiegoś GPS-a można tam założyć, żeby chłopaka na przykład śledzić, gdzie on się porusza, gdzie on chodzi i tak dalej, żeby go na zdradzie przyłapać?
Jedynie do GPS-a do plecaka można mu podrzucić.
A do tego zegarka jakoś z tyłu przyczepić, czy coś takiego?
Jedynie do plecaka pluskwa i będzie wtedy widoczny.
Aha. Dobra, to ja nie chcę, to jest jakieś gówno, nie zegarek, na razie. Ja szukam takiego z GPS-em, a nie jakiegoś barachła, tak? Pan mi tu jakieś gówno za przeproszeniem oferuje. Dobra, rozłączył się niestety.
T. Siema dildosie, kiedy mi zwalisz swoimi zagrzybiałymi stopami?
Ja ci nic nie będę walić, człowieku, odpierdol się ode mnie. Ja ci nic nie będę walić. Wypadł stąd. Ja nie mam stóp nawet, wypadł stąd, człowieku, ty jesteś pojebany? Ja ci nic nie będę walić, człowieku, ty chyba ochujałeś na łeb. Wypierdalasz stąd. Wypierdalasz stąd, pedofilu.
Witam serdecznie, dodzwoniłeś się do firmy Miromix. Po usłyszeniu sygnału zostaw wiadomość.
Halo, dzwonię w sprawie konika dla córki. Pan mi powie, czy ten koń może moją córkę zapłodnić? Czy on jest zboczony? I za przeproszeniem chciałem się spytać, czemu pan takie gówno sprzedaje dla dzieci i oszukuje ludzi? Nara. No. Będzie miał miłą wiadomość ze samego rana do odsłuchania. Kutas.